Cześć, z tej strony Ada. Dzisiaj ostrzegam na wstępie. Jeśli nie oglądałeś dwóch pierwszych sezonów opowieści podręcznej, wyłącz, nadrób natychmiast i wróć obejrzeć. Serial nie jest może dla każdego. Mnie na przykład bardzo frustruje i denerwuje. Jednak jest to ciekawa i bardzo oryginalna interpretacja naszego świata. Dlatego nawet jeśli nie mogę znieść aktorki grającej główną rolę w serialu, sama fabuła mnie wciągnęła i z zaciekawieniem czekam na nadchodzący trzeci sezon. Ale od początku. Drugi sezon opowieści podręcznej skończył się bardzo spektakularnie. Dla przypomnienia, po egzekucji Eden, Freda znajduje Biblię dziewczyny, która zapisana jest notatkami i przemyśleniami. Zanosi ją do Sereny. Po ujawnieniu przez ojca Eden, że to on stoi za wydaniem córki władzom Gilead, kobiety uświadamiają sobie, że wszystkie dziewczynki nie są bezpieczne nawet w swoich rodzinach. Serena planuje drastyczny krok. Przekonuje inne żony, by stanęły po jej stronie w sprawie zezwolenia dzieciom czytania Biblii. Niestety powoduje to jedynie, że kobieta jest ukarana ucięciem palca za publiczne czytanie, które jest zakazane. W międzyczasie Emily w domu komendanta Lawrence'a dźga ciotkę Lidię. To powoduje, że mężczyzna wywozi ją w samochodzie w bliżej nieokreślone miejsce. Natomiast pod przykrywką pożaru Marty chcą wyprowadzić June z Gilead razem z dzieckiem. Tutaj spore zaskoczenie. Serena w końcu przejrzała na oczy i oddała małą Holly, pod koniec odcinka przechrzczoną na Nicole, by mogła dorastać poza krajem. June dociera do pustej drogi, gdzie podjeżdża samochód Lawrence'a, który, jak się okazuje, pomaga w zorganizowanej ucieczce. June nieoczekiwanie oddaje dziecko Emily, a sama zostaje w Gileadzie w bardzo buntowniczym nastroju. Pytanie jest, co dalej? Po co tak naprawdę June została? By wszcząć rebelię? Uratować córkę? Co stanie się z Sereną? Jak się będzie zachowywać? Czy Emily i Nicole uda się wydostać z kraju? Przeanalizujmy, co na pewno wiemy o nadchodzącym sezonie. Data premiery trzeciego sezonu zapowiedziana jest na piątego czerwca. Stacja Hulu, która produkuje serial, tak zapowiada nadchodzące odcinki. Trzeci sezon opowieści podręcznej będzie napędzany przez opór June wobec dystopijnego reżimu Gileadu i jej walce o powrót do strajku przeciwko przeważającym siłom wroga. Zaskakujące spotkania, zdrady i podróż do przerażającego serca Gilead zmuszą wszystkie postacie do zajęcia stanowiska, opowiedzenia się po jednej ze stron, kierując się jedną buntowniczą modlitwą. Błogosławiona walka. W wywiadzie dla Hollywood Reporter showrunner Bruce Miller powiedział, że June jest gotowa do walki, by wyrwać Hannę z Gileadu. Jest gotowa wykorzystać szanse i umiejętności, których nauczyła się przez ostatnie trzy lata. Do obsady dołączają Christopher Meloni i Elizabeth Reaser, którzy zagrają małżeństwo, komendanta Winslow i jego żonę. Pan Winslow będzie, jak zapowiada Hulu, potężnym i magnetycznym dowódcą, który gości Waterfordów podczas ważnej podróży. Natomiast pani Winslow stanie się przyjaciółką i inspiracją dla Sereny. Sytuacja Emily nie będzie taka oczywista, jak się spodziewamy. Miller zdradza w wywiadzie dla C N N, że zobaczymy wspólną podróż Emily i małej Nicole do Kanady i wcale nie będzie ona łatwa. W trailerze widzimy dziewczynę uciekającą przez las, co zdaje się potwierdzać jego słowa.
Dodatkowo dopowiedział, że sama Serena może żałować swojej decyzji o powierzeniu Nicole June. Do ważniejszych informacji niestety ciotka Lidia żyje. Potwierdził to już dawno producent Warren Littlefield E W i potwierdza to trailer. Przeżyła atak Emily, ale jak twierdzi producent, to doświadczenie ją zmieni. Może będzie dane nam poznać jej historię bliżej? Powróci także komendant Lawrence. Dostanie o wiele więcej czasu w sezonie trzecim i będzie podobno nieprzewidywalny w swoich postępowaniach. Raz pomoże, raz przeszkodzi. Aktorka grająca Ritę również potwierdziła, że jej bohaterka będzie miała więcej do powiedzenia w tym sezonie. A ona sama dowiedziała się, dokąd zmierza jej historia. Uczestnictwo w planowaniu ucieczki dla June i dziewczynki spowoduje, że będzie musiała kombinować, jak nie być oskarżoną. Może będzie współpracować z Nickiem, którego sytuacja jest bardziej stabilna, gdyż mimo otwartego uczestnictwa w spisku zna sekrety Waterforda, co czyni go bardziej nietykalnym. Dodatkowo pojawią się inne kolonie pracownicze. Jak przekazuje Miller, w oryginalnej powieści jest wiele rodzajów kolonii, w których kobiety nie tylko dbają o toksyczne odpady, ale również zajmują się na przykład gospodarką. Zaskakującą informacją w styczniu podzielił się też Miller. Podobno serial ma mieć aż dziesięć sezonów, które, tu uwaga, spoilery, będą obejmowały upadek Gilead, który jest opisany na końcu książki. Przeskok o dwieście lat zastosowany przez autorkę powieści Margaret Atwood daje pole do popisu scenarzystom. Książka kończy się akademicką dyskusją na temat tego, co wydarzyło się przez te dwieście lat. Jak określił showrunner, nie wychodzimy poza powieść, po prostu nieco wolniej obejmujemy terytorium, które ona pokonała szybko. Co ciekawe, dziesiątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku ma zostać wydany sequel książki o tytule The Testaments, który obejmuje wydarzenia piętnaście lat po tych z części pierwszej. Wydawca mówi jednak, że książka nie będzie związana z fabułą serialu. Dobrze, a czego możemy się domyślać? By pobudzić ciekawość fanów, Hulu wypuściło mapę U S A z serialu. Ukazuje ona podział kraju na kolonie zamiast na stany. W kolonii New Gilead w pobliżu Massachusetts znajduje się purpurowa plama, wskazująca obszar zajęty przez rebeliantów. Potwierdza to rebelię w Gileadzie, tylko jaki udział w tym wszystkim będzie miała nasza główna bohaterka? June nie może wrócić do domu Waterfordów, zatem gdzie pójdzie? Po trailerze można wnioskować, że schronienie zapewni jej komendant Lawrence. Pomoże jej w szykowaniu rebelii, czy po prostu nie będzie jej utrudniał? Decyzja o pozostaniu w Gilead zapewne spowodowana była strachem o córkę. W trailerze również otrzymujemy scenę, w której kobieta spotyka dziecko. W zapowiedzi sezonu widzimy June przebraną za Martę. Zatem będzie szukała sojuszników i chętnych do walki we wszystkich znanych jej środowiskach, nie tylko pomiędzy podręcznymi. Pojawia się też Nick, jako sojusznik i partner, który w swoich ujęciach wygląda jak generał armii. Wspólna scena pary odgrywa się w pomieszczeniu z wielkim posągiem. Co to za miejsce? Czy wspomniane przez showrunnera przerażające serce Gilead? W takim razie co oni tam robią? Prowadzą negocjacje o lepsze jutro? Po trailerze możemy wnioskować, że po pierwsze Serena, mimo uczestnictwa w zaplanowanej ucieczce, będzie nadal świetnie grać wzorową żonę. Jednak zacieśni się jej relacja z June. Kobiety będą razem planowały zmiany w Gilead. Pytanie tylko, czy obie mają taką samą wizję na przyszłość tego kraju?
Dodatkowo widzimy scenę z Sereną wysiadającą z samolotu oraz jej uczestnictwo w jakichś posiedzeniach. Być może zdecyduje się wyjechać i przystać na współpracę z Kanadą po tym, co zrobił jej mąż. Kilka scen jej i Fredy mamy też w tajemniczym domu z basenem i wielkimi oknami. Czy jest to dom w Kanadzie? A może nowa lokacja po tym, jak kobieta spali dom Waterfordów, co możemy podejrzewać po scenie z trailera? Nie wiadomo. Jednak jeśli to Kanada, to czy June również udałoby się uciec z córką z Gilead? Wiele osób jest przekonanych co do teorii, że kobiety oprócz ruchu oporu będą miały inny plan – zabicie pana Waterforda. Podróż Emily i małej Nicole na pewno skończy się w Kanadzie, bo w trailerze widać scenę, gdy Emily dociera do szpitala w oklaskach, a później urywek Luka z małą Nicole. Czy Emily zostanie z nim i Moirą, by działać przeciw Gilead w Kanadzie? Czy może w końcu, by poczuć się bezpiecznie, wróci do żony i synka, zapominając o dziewczynie, która uratowała jej życie? To tyle na dzisiaj. Przypominam jeszcze raz, że premiera pierwszego odcinka zaplanowana jest na piątego czerwca. Kto z Was czeka? Macie jakieś teorie, co się wydarzy? Piszcie w komentarzach, chętnie poczytam. Do usłyszenia!